Cześć grzesznej baśni. Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam do wysłuchania kolejnej grzesznej baśni norweskiej. A tytuł jej to Degustator. Był sobie krawiec, który miał za ukochaną córkę pewnego chłopa. Para chciała się pobrać, ale rodzice dziewczyny nie zamierzali udzielić im swojej zgody. Mówili, że sami wprawdzie posiadają niewiele, ale ich latorośl to jednak gospodarska córa, jest zatem o wiele za dobra dla zwykłego krawca, co to chodzi od zagrody do zagrody i tylko szyje ubrania. Nic dobrego z czegoś takiego nie wyjdzie. Uzbrój się zatem w cierpliwość, rzekła dziewczyna do swego kochanka. I możesz być pewien, że bez względu na to, co się jeszcze wydarzy i kogo dostanę za męża, tak czy inaczej, ty pozostaniesz moim degustatorem. Jakiś czas później rzeczywiście zjawił się pewien zalotnik, któremu rodzice oddali dziewczynę i urządzili wspaniałe wesele. Obecny na nim był również krawiec. Podczas gdy pan młody pił ze swymi towarzyszami tak tęgo, że niemalże postradał pięć zmysłów, krawiec leżał z panną młodą w alkierzu ślubnym i baraszkowali w najlepsze. W końcu jednak pan młody przypomniał sobie o żonie i wpadł, zataczając się, do alkierza. I, i, i je, jesteś tutaj? Zapytał, a język mu się plątał. Tak, jestem, odpowiedziała panna młoda. Zległam trochę, bo nagle poczułam się taka strasznie zmęczona.
I w tym samym momencie zsunęła się z łóżka po stronie ściany. Pan młody doczołgał się do niej, jak mu się wydawało, i zaczął szukać ogrodu rozkoszy. Ale zamiast doliny znalazł górę, która wypełniła mu całą dłoń. O, a, a niech to wszyscy diabli, zawołał. Jak ty, je, no jak ty, ty jesteś zbudowana? Masz, masz coś takiego, co ja, co ja też, też mam. I, i jak to z nami ma dalej być? No tak, jestem jaka jestem, stwierdziła panna młoda zza łóżka. Ale mocno wierzę, że można temu jakoś zaradzić. Choć wymaga to dużo pieniędzy, no i czasu. I ilekolwiek by nie kosztowało, wszystko zapłacę, zapłacę, oświadczył pan młody. Jeśli tylko uda się ciebie doprowadzić do należytego stanu. Wtedy panna młoda powiedziała, że zna pewnego krawca, który mógłby się tego zadania podjąć, ale musiałby ją zatrzymać u siebie przez trzy miesiące i otrzymać szesnaście skór niedźwiedzich, szesnaście łokci czerwonego sukna, szesnaście beczek soli, a także sto talarów jako wynagrodzenie za wykonanie niezbędnych rzeczy. Należy bowiem zamontować w jej ciele zupełnie nowe narządy. Panu młodemu nie pozostało nic innego, jak zgodzić się na żądanie rzemieślnika. A gdy minęły trzy miesiące, krawiec przyprowadził młodą kobietę z powrotem i złożył ją na stole.
Udało mi się, udało mi się naprawić, rzekł. Jestem jak nowa. No, podejdź tu, a sam zobaczysz, dodał i podniósł jej spódnicę, by zaprezentować swoje dzieło. Em, em, czy z tych, em, czy z tych szesnastu niedźwiedzich skór nie zostało nic więcej poza tym małym paskiem włosów? Zapytał mąż. Niestety, to wszystko, co się zachowało, odparł krawiec. A no, na z szesnastu łokci czerwonego sukna, kontynuował mąż. Czy, czy nie zostało nic więcej, tylko to? Nie, odparł krawiec. Wszystko pozostałe przepadło. Tak więc mąż włożył palec do środka, a następnie przyłożył go do języka. No, no, ta, no tak, powiedział. Ale, ale sól jeszcze jest. Tośmy sobie wyjaśnili. Dziękuję bardzo i zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Trzymajcie się, na razie. Cześć.